Przygotowując się do jakiegoś przyjęcia, zawsze szukamy potrawy, która by była w miarę prosta w przygotowaniu, szybka, no i łatwo podzielna, ale tak podzielna, żeby obsłużyć jak największą ilość gości. Zapiekanki wydają się więc tutaj być najlepszą opcją do przygotowania. Włosi mają swoją lasagne, Francuzi zapiekankę z ziemniaków. Czas więc na polską propozycję. Pokażę wam, jak zrobić typowo polską zapiekankę, równie smaczną, z tych produktów, które można rzeczywiście znaleźć na polskim stole. Będzie to zapiekanka z kaszy gryczanej i mielonego mięsa. Zaczniemy od przygotowania mięsa, bowiem ono musi się smażyć najdłużej. Mięso wołowo-wieprzowe, które trzeba odpowiednio zaromatyzować. I nie mówię tutaj o samym marynowaniu mięsa, ale skoloryzowaniu, tak żeby nabrało dodatkowego aromatu lepszego. Najlepszym na to sposobem jest przesmażenie na mocno nagrzanej patelni, więc olej rzepakowy, który bardzo ładnie pachnie, i mięso wrzucamy i długo smażymy na brązowy kolor. Celowo wlewam nieco więcej oliwy. Pamiętajcie, że ta oliwa potrzebna jest mi do dobrego wysmażenia mięsa. Później mogę się jej pozbyć, więc nie bójcie się używać nieco więcej. W takiej oliwie to mięsko będzie na pewno idealnie się smażyło. Staram się rwać od razu na mniejsze kawałki i tak później muszę je pokruszyć. Na tym etapie mięso dobrze jest doprawić. Trochę soli i biały mielony pieprz. Pikantny, a do tego jeszcze aromatyczny. Żeby nie tracić czasu, w drugim naczyniu przygotuję sos. Zaczynamy od zrobienia zasmażki. Proporcje zasmażki najlepsze i najłatwiejsze do zapamiętania to jeden do jednego. Jedna część masła, czyli dwie łyżki masła, dwie łyżki mąki. Rozpuszczone masło, do niego dodajemy mąkę. No i teraz zaczyna się proces, który kucharze nazywają wysadzaniem. Czyli gotujemy na wolnym ogniu i wysadzamy zasmażkę, żeby ziarna skrobi jak najlepiej dekstrynizowały. To język techniczny, ale to poprawia właściwości zagęszczające później gotowej zasmażki. Czym dłużej wysadzona zasmażka, tym lepiej, tym ładniej zagęszcza nam później sos. Wysadzamy, zobaczcie, ona się robi bielutka na powierzchni i będzie nabierała również koloru. Trzeba ją mieszać. A żeby ładniej pachniała, to już teraz dodam troszeczkę posiekanego czosnku i majeranku. I właśnie teraz, podczas smażenia, podczas wysadzania, te aromaty mają szansę ładnie się uwolnić. Czekamy dwie, trzy minutki. Od czasu do czasu zamieszamy. Jak zasmażka zacznie nabierać koloru, wtedy już wyłączę palnik. O właśnie. Zasmażka nabrała już złotego koloru, który powoli przechodzi w brązowy. To znak, że jest już pachnąca, że jest aromatyczna. Nie jest to gładka mąka bez smaku. Dlatego teraz taką zasmażkę zalewam zimnym mlekiem. Zmniejszyłem bardzo ogień i to wszystko muszę w tym mleku rozpuścić.
Należy dokładnie rozprowadzić zasmażkę, zagotować i chwilę podgotować skrobia, czyli mąka tutaj ładnie przesmażona. Potrzebuje troszeczkę czasu, żeby ładnie się rozkleić i zagęścić sos. Dodaję biały mielony pieprz, to dosyć istotne, żeby nie był widoczny i nie brudził swym kolorem, tak jak czarny sosu. No i to wszystko teraz dokładnie mieszamy. I czekamy. Sos beszamel z majerankiem i czosnkiem gotowy. Zobaczcie, ma dosyć zawiesistą konsystencję i bardzo dobrze, bo za moment będę go mieszał z kaszą. Wyłączę go i odstawię na bok. O tutaj. Mięso teraz może być już rozdrobnione, czyli pokruszone na malutkie kawałki i taka trzepaczka do tego idealnie się nadaje. Teraz możemy dodać kolejne składniki. Słodka i ostra papryka, już teraz do środka. Żeby było bardziej aromatycznie, dodam też kminek, ale ten kminek trzeba troszeczkę rozetrzeć, najlepiej w moździerzu, żeby uwolnił jak najwięcej aromatu. Mm. Dodajemy kminek. I te same składniki, co w przypadku sosu, czyli majeranek. Sól. Troszeczkę pieprzu jeszcze. Podsmażone mięso przekładamy do miski. Musi zwolnić patelnię, bo na patelni przesmażę kolejne elementy. Patelnia cały czas z aromatem. Nie myjemy jej, dodaję jeszcze troszeczkę oleju. Mocno nagrzewam i tym razem będę smażył w niej warzywa. Zaczynamy od cebuli i czosnku. Cebula i czosnek zeszklone, więc dodajemy warzywa. Pietruszka i marchewka. Proporcje warzyw jeden do jednego, dwie pietruszki, dwie marchewki. Odrobina majeranku, czyli dokładnie ta sama przyprawa cały czas. Czekam, aż warzywa troszeczkę się przesmażą. Trzeba będzie zrobić jeszcze jedną rzecz, ale o niej za chwilę. Na razie można śmiało to nazwać karmelizowaniem warzyw, czyli również dodawaniem aromatu. Zapamiętajcie to, cokolwiek smażycie, to tak jakbyście doprawiali potrawę, niezależnie od tego, czy są to warzywa, czy mięso. No a przekonywać chyba was nie muszę, że przysmażone mięso smakuje nieco lepiej niż ugotowane. Warzywa mogą się smażyć, ja będę potrzebował jeszcze sera. Sera wędzonego, może być gouda wędzona. Pokroję ją nieco drobniej w paseczki, żeby dodać później do całej zapiekanki. Na pół i kroimy w paseczki.
Jedno opakowanie sera w zupełności mi wystarczy. Marchewka już nie jest taka twarda, zbita, już nieco zmiękła. I teraz rzecz, o której mówiłem, że trzeba zrobić. Podlać to niewielką ilością wody. Tylko po to, żeby warzywa miały szansę dojść, zblanszować się nieco mocniej. Wszystko, co włożę do zapiekanki, do naczynia, musi być już naprawdę dobrze podduszone, dobrze przesmażone. O właśnie. Warzywa podduszone zrobiły się nieco bardziej miękkie, więc teraz mogę wrzucić tutaj przesmażone mięso. Dokładnie mieszamy. Pomidory pelati pokrojone w kostkę. Takich najłatwiej używać, bo one już się ładnie rozpadną podczas gotowania. Zalewamy pomidorami całość. No i teraz to wszystko na wolnym ogniu musimy poddusić. Chodzi o to, żeby pomidory troszkę odparowały, żeby nie było tu zbyt dużo wody. I teraz smażymy, a w zasadzie, pamiętacie? Wysadzamy. Wysadzamy, czyli odparowujemy. Warto zapamiętać to słowo. Dobra? Czekamy więc na warzywa, na mięso, zmniejszam nieco ogień. Nie tracąc czasu, przygotujemy jeszcze jeden element zapiekanki, mianowicie cukinię. Ser na razie na bok, a na desce zamarynujemy plastry cukinii. Cukinię kroimy w plastry o grubości jednego do półtora centymetra. Marynujemy w prosty sposób. Olej rzepakowy, troszkę soli, trochę pieprzu, majeranek i pozostała ilość czosnku, którą mam. Dokładnie mieszamy i taką cukinię, tak jak mięso, tak jak warzywa, musimy zaaromatyzować, czyli przesmażyć. Zamarynowaną cukinię przesmażymy na patelni grillowej bądź groszkowej. Chodzi o to, żeby ładniej wyglądała. Smażymy króciutko, tylko na lekko brązowy kolor. Tak jak wam powiedziałem, chciałbym, żeby cukinia została chrupiąca. To też celowy zabieg, bowiem tak zblanszowana, tym razem na patelni, czyli podgotowana cukinia, ma ładniejszy kolor. Zobaczcie, po obwodzie jej widać, że ten zielony kolor zaczyna być intensywniejszy. Teraz jeszcze jeden element, który pozwoli zabezpieczyć nam zapiekankę przed tym, aby nie podciekała zbyt mocno płynem, czyli wodą. Zmniejszam ogień na minimum. Pomidory już mocno zostały wysadzone, ale mimo wszystko podczas pieczenia te drobne elementy wodne będą się pojawiały, więc jedna mała łyżka mąki, oprószamy mięsko i dokładnie mieszamy. Teraz musimy to tylko jeszcze raz zagotować. Zajmujemy cukinię.
Mamy cukinię, mamy mięso, mamy sos beszamel. Kasza. Ugotowana kasza gryczana na sypko, nie doprawiono tak naprawdę niczym. Możecie ugotować kaszę, która jest w torebkach, łatwiej, szybciej. Doprawimy ją za moment. Najważniejsze jest to, żeby nie rozgotować jej. Ona musi być jeszcze taka lekko al dente. Przesypuję do miski. I teraz do kaszy dodajemy sos beszamel i to wszystko dokładnie mieszamy. Co bardzo ważne, kasza jest zimna. Sos gorący, przed chwilą zrobiony. Mieszamy dokładnie kaszę z beszamelem i dodajemy jeszcze słuszną ilość posiekanej natki pietruszki. I na samym końcu, kiedy wyrównaliśmy temperaturę, dodajemy żółtka jaja. Trzy, cztery żółtka jaja. Ilość żółtek zależy od tego, jak bardzo wilgotna jest kasza. Jeżeli za lekko ją odcedziliście, musicie dodać cztery żółtka. Jeżeli jest sucha, taka jak moja, wystarczą trzy. No i teraz zasada wykładania. Wykładamy zapiekankę do naczynia. Możemy ją posmarować, ale wystarczy posmarować odrobiną oleju, żeby to się nie przyklejało i wysypać niewielką ilością mąki. Ok. No i teraz zaczynamy wykładać wszystko. Wykładamy, myślę, że od kaszy. Teraz na kaszę wykładamy odrobinę sera, żeby połączyć ją później w zapiekance z mięsem. No i teraz wykładamy mięso z warzywami. Rozprowadzamy równo na całej powierzchni. Teraz wykładamy już plastry cukinii. Na samym końcu posypujemy porządną ilością sera wędzonego, celowo pokrojonego w takie zapałeczki. Zobaczcie, żeby jeszcze tę cukinię było widać, żeby ona przebłyskiwała, żeby ona dawała znak o sobie, że tam jest. Tak przygotowaną zapiekankę wkładamy do piekarnika. Temperatura sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni i pieczemy dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć minut, w zależności od tego, jak duże macie naczynie, jak grube przede wszystkim są ścianki. Naczynie jest zimne, więc potrzeba trochę czasu, żeby się nagrzało. Po trzydziestu minutach zapiekanka widzę, że jest gotowa, więc możemy podawać. Voilà. Co polecam, co robiła zawsze moja babunia, serwując mi makaron przesmażony na słonince, posypywała go twarogiem. Zwykłym, tłustym twarogiem. Ja dzisiaj wezmę twaróg wędzony, świeży ser twarogowy, ten akurat z aromatem wędzenia jako dodatek do tej zapiekanki. W kilku kawałeczkach układamy na zapiekance. Nie chciałbym jej posypywać całej, żeby było widać i cukinię, i rozpuszczoną gołdę, i te kawałki wędzonego twarogu. Natka pietruszki i pytanie, kto ma ochotę?